Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Pole powierzchni ostrosłupa prawidłowego przedstawionego na rysunku wynosi. Ok, zaczynamy od pola podstawy. Jest to sześciokąt foremny, czyli składa się z sześciu trójkątów równobocznych. Zapisujemy zatem wzór na pole trójkąta równobocznego. To jest nasze A, czyli ta dyszka. Możemy sobie tutaj skrócić. Teraz skróćmy sobie tutaj. I otrzymujemy trzy razy pięćdziesiąt to sto pięćdziesiąt pierwiastków z trzech. To oczywiście samo pole podstawy. Ok, no to będziemy teraz tutaj liczyć sobie powierzchnię boczną. Powierzchnia boczna składa się również z sześciu trójkątów, ale są to trójkąty równoramienne, czyli tutaj wzór A razy H przez dwa. I tego H nie mamy. Musimy sobie go sami tu wyliczyć. Bierzemy podstawę, rzutujemy na nią wysokość. Jak to jest trójkąt, który jest równoramienny, a ten właśnie jest, to on nam krawędź podstawy tutaj dzieli na dwie równe części. I za pomocą twierdzenia Pitagorasa wyliczamy h kwadrat, pięć kwadrat, trzynaście kwadrat, h kwadrat, dwadzieścia pięć, sto sześćdziesiąt dziewięć. Przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku i odejmujemy. Znów h kwadrat, sto czterdzieści cztery. Pierwiastkujemy, a pierwiastek ze stu czterdziestu czterech to po prostu dwanaście. Możemy sobie to teraz tutaj podstawić. Tutaj jeden, trzy, zatem mamy trzy razy. A to dziesięć, H to przed chwilą co wyliczyliśmy, to dwanaście. Czyli mamy trzy razy dziesięć to jest trzydzieści, a trzydzieści razy dwanaście to trzysta sześćdziesiąt. I szukamy pola całkowitego. Tutaj akurat są napisane odwrotnie, że najpierw jest powierzchnia boczna, która wynosi trzysta sześćdziesiąt i potem sto pięćdziesiąt pierwiastków z trzech. Zatem zaznaczamy odpowiedź C. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.